Dobra. I teraz zamontujemy sobie chłodnicę z powrotem na miejsce. Ta gumka jest uratowała spoko. Dobra. To jest, to jest. Być ułożone rurki. Tak, tu idzie z tym sensorem, tak, idzie od góry, dołem i tędy do zbiorniczka wyrównawczego, a kolejny jest poprowadzony górą, tak, tędy i do zbiorniczka wyrównawczego. O i tak, przewód od wody. Kolejny. Na zdrówko. Dobra, to jest. Jeszcze tutaj to, kurwa, zapomniałem. Na zdrówko. Zbiornik wygląda w ten sposób. Oczywiście rurka musi pójść. To jest nowy zbiornik, tak? Jakiś zamiennik. I co w nim, jaki był problem, tak? Nie było korka, nie było tej śrubki i nie było sensora, tak? Także to wszystko musimy sobie przerzucić ze starego zbiornika. Na sensor trzeba uważać, bo on się tylko przekręca i wyciąga, ale żeby go przekręcić, to no, trzeba być delikatnym, bo zaraz się łamią te mocowania. I tak, także weźmiemy sobie to teraz, zmontujemy.
Dobra. I obie rury są podpięte. Tak powinno to wyglądać od spodu. I to już jest gotowe. Dobra, to się trzyma. Trzyma się spoko. O, jeszcze tutaj idą te brakiety. O, takie brakiety, które mają trzymać chłodnicę na miejscu. Ten. Ale tutaj zapomniałem sobie wyciągnąć tego. I na razie będzie to tak. A mówię, żeby nigdzie nie odleciało. A ten wezmę sobie i odpalę silnik, zobaczę, jak to będzie wszystko chodziło. I będziemy się zastanawiać, co dalej z tym wszystkim zrobić. Dobra. Także tutaj już wszystko podłączane. Wszystkie przewody wodne, zbiornik wyrównawczy, cała elektryka jest zrobiona. Jeszcze wezmę sobie, podepnę, złożę do kupy teraz <clears throat> ten filtr powietrza i dolot tutaj, o, że jak podepnę pod komputer, żeby po prostu nie pokazywało mi żadnych takich dziwnych rzeczy, co niby powinny być, a ich nie ma, tak bym się nie chciał podpiąć, także zrobię wszystko tak, żeby to miało ręce i nogi w miarę. I będziemy próbować zalewać wszystkie płyny i będziemy próbować to odpalać.